Ale masz wywiad teraz, zajebisty. Z dwoma zawodnikami.
Widzisz, dwóch zawodników naraz. Jeszcze wagi ciężkie.
Dobry wieczór, ze mną jest człowiek, jak robiłem, właściwie jak żeśmy się spotkali, użyłem złych słów. Czy twój przeciwnik też waży słowa? Jak rozmawiasz z nim, to myślisz o tym, co mówisz? Bo ja na przykład nie pomyślałem i przez moment była afera.
Wiesz co, ja zawsze ważę słowa. Nie tylko z nim. Zawsze.
Czyli tak naprawdę uważasz, co mówisz.
Oczywiście, że tak.
Nigdy byś nie zrobił wjazdu na rodzinę.
Oczywiście, że nie.
Czyli pomimo, że macie konflikt, szanujecie się.
My nie mamy konfliktu.
Czyli tylko typowo walka sportowa?
Oczywiście jesteśmy sportowcami, dlatego taka walka.
Czyli tak naprawdę widzę chłodne spojrzenia, ale widzę od ostatniego naszego spotkania, może inaczej, Jaś Kapela nazywasz, ja przepraszam, ale dobra, rozkręciłeś się, wręcz ostatni mikrofon miałeś na konferencji, czujesz się coraz lepiej w tym całym otoczeniu freak fightów?
Ja się czuję zajebiście i dlatego chcę, żeby kolega też się poczuł w tej atmosferze freaków i też, żeby było zajebiście. Bo przyszedł ze sceny sportowej tak samo jak ja, to jest dla niego nowość i niech się czuje lepiej tutaj niż tam, gdzie był.
Porozmawiaj z nim, a niech powie, że zagotowałem go totalnie i żeby nie ochrona, i bym dostał wpierdol totalny.
Nie no, ja słyszałem, bo tutaj wiesz. No wiesz, jak kurde, jak nie ważysz słów, to nie ma co się dziwić.
Natomiast, ale zobacz, że była spina, a później wręcz przejął funkcję, wziął mikrofon do Karpiego, żeśmy podeszli, że to jest tak, że czasem się trafi zjebany dziennikarz, mówi o sobie, który wkurwi, a jednocześnie to są friki. Więc jeżeli rozumiemy, czy odnajdziesz się tutaj?
Tak, jest. Wiesz co, no kurwa, to będzie ciężkie, nie? Bo widzę, co tu się dzieje, naprawdę.
Spójrz na niego.
No jest to ciężkie, nie? No powiedz sam.
Ale
Słuchaj, powiem ci tak, ja mówię, ja jestem sportowcem i widzę, co tu się dzieje, to jest naprawdę nie do ogarnięcia. No ale mam nadzieję, że takie osoby, które na przykład ja czy on, będą potrafiły troszkę tej normalności tutaj, wiesz, wpleść, przepraszam. Także to jest potrzebne tutaj, nie?
mamy tam background, ale nie możemy mówić. Czyli odnalazłeś się tutaj i tak naprawdę to już friki, friki, jeszcze raz friki.
Ja się tutaj odnalazłem, czuję się jak w drugim domu. No i tak jak mówię, chcę, żeby też kolega poczuł się jak w domu i żeby było zajebiście.
To może będziesz tym wprowadzającym tych, którzy przychodzą z prawdziwego sportu do freaku, bo tak naprawdę w freakach nie chodzi o to, jaki poziom reprezentujesz, tylko jak prowadzisz konferencję, jak rozmawiasz z dziennikarzami, proste.
To już zależy od człowieka, czy ktoś będzie w porządku. Jak nie będzie w porządku, no to na chuj ja mam, za przeproszeniem, pomagać komuś.
Ale zobacz, rozmawiamy i tak naprawdę zobacz, odnalazłeś się w tym, zaakceptowałeś, że trafi się dziennikarze, którzy czasem pierdolą coś nie pomyślą. Z drugiej strony też jest kwestia szybkiego responsu i tak jak żeśmy ustalili poza kamerami. Przepraszam, jesteśmy tu, jakiejś spiny nie mamy. Robimy to tak, żeby po prostu pokazać, że odnalazłeś się tutaj. Co to jest za preparat jakiś?
Zapierdol.
Że internet, cytuję, internet się oczyszcza, a ty dołożysz do tego oczyszczania internetu swoją cegiełkę.
Zapierdol.
I
Tabaka!
No, a coś ty kurwa myślał, że co?
Pobrudziłeś się, ale masz teraz <laughs> <laughs> Zobacz, weź.
Odnajdziesz się?
No wiadomo, słuchaj, ja się odnajdę, na pewno się odnajdę, ale mówię.
Odnajdziesz się, będziesz wciągał nosem. Uśmiechasz się, to już jest dobrze.
Tak, tak. No co ci mam powiedzieć, no. Zobaczymy, próbujemy. Na razie, słuchaj stary, ja mam sportową walkę, ja się cieszę. To nie jest, wiesz, niektórzy tam oczywiście im nie ujmuję, ale niektórzy z nich, którzy już trenują długo, wzięli walki z ludźmi, którzy w ogóle nie trenowali. Wiesz, ja się sprawdzam z chłopem, który trenuje, który jest jakby czynnym zawodnikiem i to jest fajne. I ja tutaj się czuję, kurde, wiesz, nie czuję się jak freak. Czuję się, mam sportową walkę, wiadomo, zasady są troszkę inne, ale kurwa, jest walka, damy się wszystko, to jest najważniejsze.
Ale zobaczcie, że można robić sportową walkę we frikach i tak naprawdę jeszcze raz zmierzam do tego, że to jest kwestia konferencji, to jest poddymiania, ale kulturalnego, żeby krzywdy nie zrobić. No słuchajcie, no byłaby wtopa, gdybyście się wzięli za bary, jeden drugiemu kostka, to już widzicie, jak Rataj teraz chodzi. Więc to są friki do pewnego momentu.
Znaczy ja ci powiem tak, gdybym miał jakiś konflikt gruby w chuj i ktoś by mnie obraził, to bym na nic nie patrzył. No kurwa, wjechałbym tak dzik w kukurydzę, nie? W niego.
No ale dobra, gdy się...
Ale jest, wiesz, szacunek i to jest fajne.
No ale gdy ci federacja wystawi zawodnika, który cię totalnie zagotuje,
Słuchaj, to nie, no zagotuję, no wiesz, no są pewne rzeczy, są pewne granice, których nie wolno przekroczyć. I jakby ktoś przekroczył, to jest wtedy...
jakie to są granice?
No kurwa, no wiesz, każdy ma swoje.
Aha, czyli...
No.
To możesz spróbować, jak chcesz.
O nie, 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 nie.
Spróbuj!
Chłopaki po naszej ostatniej spinie, naprawdę, także nie, to jest po prostu tak.
Kolega jeszcze z innej daty, jeszcze inne zasady, wiesz, obowiązują.
Ale zobacz, to jest tak zwane, jak rozmawiam z chłopakami, to jest prawilniak. Uważaj na to, co mówisz.
Słuchaj, bo jak ludzie są z ulicy, całe życie na ulicy, to mają swoje zasady, a pizdy nie mają po prostu i tyle, i sobie pozwalają.